Siemka, z tej strony Michał z kanału Odkryj w sobie pasję. Dzisiaj pokażę Wam ładną lampę łazienkową, którą przy niewielkim nakładzie czasu i pieniędzy możecie zrobić sami. Lecimy. Podświetlenie zaprojektowane zostało przeze mnie w programie Paint w trakcie prac wykończeniowych mieszkania. Jego budowa niczym w sumie nie zaskakuje. Dębowe deski, ledy i olej. Jak to zrobiłem? Znalazłem gościa, który sprzedawał deski w tartaku. Wziąłem dwie suche dębowe o grubości 5,5 cm, długie na 3 metry. Przewiozłem je w Skodzie Octavii do znajomego stolarza. Obróbka trwała niecałą godzinkę. Heblowanie, frez pod zaplanowany profil LEDowy, docięcie na wymiar i czyszczenie papierem ściernym. Do zabezpieczenia przed wilgocią użyłem oleju z nasion tungowca. 3 razy pomalować pędzlem, za każdym razem zostawiając na około dobę, by się wchłonęło. Swoją drogą z tym olejem to był bardzo dobry wybór, bo wydobył z desek piękny kolor, 100% naturalny produkt i od 2 lat w warunkach łazienkowych nie pojawiły się żadne przebarwienia ani grzyby. Profil LEDowy na wcisk, tasiemka LEDowa 24 V i już. Prądu dostarcza odpowiednio dobrany zasilacz, a natężeniem światła sterujemy ukrytym w szafce tanim ściemniaczem. Musiałem oczywiście trochę przerobić instalację elektryczną, by wszystko włączało się przy wejściu, ale to już indywidualna kwestia. Razem z LEDami w półce przy wannie wyniosło mnie to w sumie prawie 1000 zł. Zaraz mały druciarski bonusik, a tymczasem proszę Was o opinię w komentarzach, czy Wam się podoba i co sądzicie o takim projekcie. Kolejny pomysł był ściśle związany z moim oświetleniem. Mianowicie w szafce zamontowałem kratkę, za którą stoi sobie soundbar z Auchan za 60 zł. Jedyne co musiałem zrobić, to po rozkręceniu odłączyć baterię, w zamian podłączając zasilacz. Na kartę pamięci nagrywamy sobie dowolną muzykę, a cały komplet, czyli oświetlenie i muzyka, uruchamiana jest jednym z głównych włączników do toalety. Niebawem pokażę Wam więcej rozwiązań, które zastosowałem w mieszkaniu. Jeśli jesteście ciekawi, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jak wiecie, to tylko jedno kliknięcie. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam i do zaś.